Siemaneczko wszystkim, z tej strony MiqT, witam was w kolejnej bitwie od mojego widza, tym razem bohaterem, albo jak to mówi Hallak, sponsorem bitwy jest German sto dwa na Jagdtigerze, dziewiątotierowym niszczycielu czołgów niemieckiej, niemieckiej nacji. Tego, tego pojazdu chyba jeszcze u mnie nie było, więc e, chętnie go u siebie pokażę, tym bardziej, że widziałem, że Dead sobie ostatnio go zakupił, więc będzie miał instrukcję, jak tym pojazdem grać się powinno. Oczywiście działko zamontowane na tym potworze z dwanaście i osiem centymetra, yy, działeczko pięćset sześćdziesiąt obrażeń, na penetracji dwieście siedemdziesiąt sześć, na pociskach premium penetracja wzrasta do trzystu pięćdziesięciu dwóch, pancerz, potęga tego czołgu dwieście pięćdziesiąt z przodu, osiemdziesiąt z boku, osiemdziesiąt z tyłu, więc jeśli ładnie schowamy dolną płytę, to praktycznie jesteśmy nieprzebijalni. Ta kazamata jest naprawdę z dinginium stworzona i ciężko, e, tą machinę tak łatwo przebić. German tutaj podjechał sobie delikatnie do przodu, ma fajne losowanie, jest jedną z trzech dziewiątek, a ogólnie sześciu dziewiątek w bitwie, więc, więc może się wykazać i porobić tutaj małego zamieszania. Najpierw się pojawia czerwony Jagdtiger osiem osiem. Nadal nie rozumiem, dlaczego ludzie z, taką, z takimi umiejętnościami kupują sobie czołgi premium. To nie sprawi, że będziecie grali lepiej. Wręcz przeciwnie, drużyna jest po prostu osłabiona, ponieważ gracie czołgiem, który, y, siłą rzeczy jest lekko gorszy od swojego odpowiednika. Widzimy teraz, jak German nie, bezlitośnie punktuje tego Jagdtigerka osiem osiem. Wszystko, co tam stoi z tyłu, się od niego dinguje, więc będzie teraz chyba kwestia dobicia dokładnie. Widzicie, czerwony balon, niby ósm-, ósemka premium i już pierwszy wraca do garażu. Tam z tyłu jeszcze parę innych czołgów widzimy. T dwadzieścia osiem H T C, który już nie wiedząc jak przebić Germana, zaczyna do nas <laughs> nawalać z H E ków. No to też jest jakiś, jakiś pomysł na presję. Cały czas celujemy w jarzmo działa, to powinno przejść spokojnie, dokładnie. Penetracja tego, tego czołgu, oczywiście jeśli chodzi o Jagdtigera, be-, bez problemu przebija się przez, przez jarzmo takiego, takiego twardziela, mimo twardziela, jakim jest T dwadzieścia osiem H T C. Tutaj teraz German bardzo ładnie czeka, aż Isek sobie odda strzał, żeby, żeby mu nie przeszkadzać, ale już żeby poczekać, dobijamy sobie tego H T C K. Drugi, e, frag na naszym koncie, dwa tysiące obrażeń i jest A M X C D C, który coś tam cały czas próbuje zrobić, no to ta deska trochę nam, deska, beczka, przepraszam, trochę nam przeszkadza, ale strzał sześćset sześć, bardzo fajne losowanie. Przypominam, średnie obrażenia tej ar-, tej armaty pięćset sześćdziesiąt, więc bardzo, bardzo wysokie losowanko. I tutaj powiedzmy, ten, ta dróżka wzdłuż linii F została przepchnięta. Z kolei teraz German zobaczył, że ciężkie czołgi przebiły się tak zwaną mordownią, czyli, y, obok kwadratu J pięć.
Jadą dwa ciężkie czołgi, yy, praktycznie na, na połowie hapsa, których trzeba zatrzymać. Pierwszy będzie chyba Jagdtiger, nie, jedzie Carnarvon, yy, Conqueror, przepraszam, który nawet chyba nie jest świadomy obecności Germana tutaj w tym miejscu. No i teraz, żeby się delikatnie skleić, tutaj go delikatnie zahaczyć, tutaj chyba zdąży, a jednak się dingnął na szczęście, widzimy, że to jest potęga tego pancerza. Oczywiście błąd powtórki, e, celownik bardzo ładnie szedł na, na, na tego Conquerora. Teraz wjeżdża Tiger drugi, który ciekawe czy, czy dobrze przymierzy. No, przebił się przez naszego bohatera, co nie, po, co, co nie pozwoliło mu długo pozostać żywym. Kolejny frag, już czwarty na koncie naszego bohatera i jak panterka, która teraz sobie delikatnie zjechała. Mamy cztery tysiące dwieście obrażeń, no i powolutku nasza drużyna się składa, mimo że jest sześć do pięciu, to jeszcze taki szybki strzela, strzał w boczek za szesnaście, ale to kolejny frag, prawie Top Gun, jeszcze, jednego, jeszcze jeden pocisk i będziemy mieli bardzo ładny wyniczek. W sumie German swoje już zrobił, ma tysiąc trzysta na tysiąc osiemset obrażeń, cztery tysiące dwieście zadanych, przepraszam, H P, cztery tysiące dwieście zadanych obrażeń, to jest naprawdę coś, co świadczy o tym, że swój, swój udział w tej bitwie gracz spłacił, ale do to Germanowi cały czas mało. Le-, lecimy tam, gdzie jest największa rozpierducha, czyli na środku, na zielonym i spróbujemy tam jeszcze parę czołgów powybijać. Widzimy tutaj sobie T cztery cztery próbuje wjechać na górę, spotkało się z zielonym, e, zieloną fałką czterdzieści pięć zero dwa A, która teraz mocno raszuje na tego naszego Medzika i chyba właśnie w tym momencie pod naporem tego niemiaszka nasz med wraca do garażu. No i teraz tylko trzeba kwestia, żeby tam na górze ta wataszka, która się cały czas czai na B osiem B dziewięć, wytrzymała jak najdłużej, bo German tutaj już leci z pomocą. Tak samo i trzeci, który teraz się obudził, że jednak lepiej wrócić się niż jechać naokoło na bazę. W tym momencie nasze medy ruszyły do przodu, chyba chcąc by tego lwa zjeść na, e, z, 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 ze schrupaniem. I to im chyba się uda, chociaż nie wiadomo. Teraz wjeżdża na nas Tortos. No niestety Tortoza jest dosyć mocnym przeciwnikiem. Trzeba się tutaj delikatnie kontować. To właśnie czyni e, spokojnie. Oj, jak się zachrypłem troszeczkę. To właśnie czyni e, German w tym momencie. I bardzo ładne celowanie w garnuszek. Tam zawsze wszystko wchodzi. Tam można spokojnie strzelać. I teraz jeszcze nas za-, zaatakował A T piętnaście, znak Ninja A T piętnaście, który wcześniej nie był widoczny. No i delikatnie nasz gęsie. Na szczęście German tutaj miał pod orędziem, e, zestaw naprawczy, więc spokojnie zdążył się naprawić, zanim kolejną złotą pestkę w nas ten A T piętnaście posłał. Nie bardzo mamy możliwość trafić tego tą A T piętnaście. E, lekko nam tutaj przeszkadza ten wrak, chociaż przy okazji nasz też delikatnie zasłania, żeby A T piętnaście się nie przebijała w ten sposób, ale widzimy tutaj sobie boczkiem, e, V-eczka, czemu by w nią nie strzelić? V-, e, A T piętnaście jest zajęta teraz naszym Iskiem, który z kolei dobija tą V-eczkę. T trzydzieści kończy naszego kometa, ale mamy jeszcze małe wsparcie z tyłu, dziesięć do ośmiu, więc chyba ta bitwa nie będzie taka zła. E, cały czas nas gęsi ten A T piętnaście, kwestia teraz, czy nas znowu zgęsi, czy zdążymy się naprawić. Kolejny strzał, na szczęście poszedł, e, ten, ten, ten pocisk w wrak tam, te, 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 tego Tortoza, no i teraz chyba German nie da szans. Tutaj lekkie ukaranie A T piętnaście, jeszcze jeden strzał i będziemy mieli kolejnego fraga. Mamy już Top Guna Bardzo ładny wynik. Jest, już wyjeżdżamy na pewniaka, nie będziemy się bawić tą A T piętnaście. Można nas strzelać ten, ten, tą lewą część, teraz co widzimy. Spokojnie się przebijemy. Mamy jeszcze siedemset hapsów równiutkie, sześć tysięcy siedemset obrażeń, osiem siedemset W N osiem. No i teraz widzimy, lecimy pomóc na T trzy cztery, które w tym momencie zostaje zdjęte przez ichniejszego Super Persa, który jest na full hapsach. To jest ważne, zobaczymy, czy ten Super Pers będzie w stanie się oprzeć sile Jagdtigrowego działa. Na, na wstępie szukamy sobie przestrzału na tą T trzydzieści. No nie było niestety, pocisk poszedł w ślepo, nie wszedł w tego, w tego T D-czka. Cały czas na spokojnie podjeżdżamy. Mamy tylko siedemset hapsów, jeden strzał od tej T trzydzieści będzie nas prorok naprawdę mocno kosztował. Teraz bez przymierzenia praktycznie strzał z biodra, ósmy frag, Radley Walter zdobyty, siedem tysięcy obrażeń, bardzo ładny wynik. Tam widzimy jeszcze kometa. Ciekawe, czy się uda trafić. Tutaj wystawimy taki malutki kawałek, a jednak weszło, piękny strzał, piękny pixel shot tak zwany. Kawałeczek włazu wystawał, nawet nie przymierzył, po prostu huknął z tej armaty, żeby tylko trafić tego komecika i mamy szansę, proszę Państwa, na medal pula. Zobaczymy, czy nasza drużyna da nam taką możliwość. Najpierw trzeba trafić w tego, w tego, w tego Persa. Jest pierwszy strzał, drugi strzał od przeciwnika, czy od, od współtowarzysza i teraz niestety i Centurion pierwszy ma gdzieś, że, że German sto dwa może zdobyć pula. Tak się kolego nie robi. Ja wiem, że nic nie zrobiłeś w tej bitwie i teraz też koniecznie sobie tego fraga zdobyć, więc teraz sobie ja na miejscu po prostu teraz Germana bym wyczekał, <laughs> aż ten Isek troszeczkę zejdzie. Jest zgęszony, kręci tą lówką, nie bardzo wie co zrobić, teraz ma tyłem, jeszcze jeden strzał, na spokojnie wyczekać, jeszcze, jeszcze nie, jeszcze nie strzelamy, jeszcze jeden strzał muszą dać nasi współtowarzysze, na spokojnie, jest teraz można strzelać i oczywiście to y, pól zdobyty, gratulacje, osiem i pół tysiąca obrażeń, ponad dwanaście tysięcy W N osiem. Zobaczmy, jakie są wyniki końcowe naszego bohatera Germana sto dwa na Jagdtigerze dziewiątego tieru. Po lekko wymęczonym, ale zdobytym pulu zobaczmy dokładnie, jak się przedstawiają wyniki Germana sto dwa. Przede wszystkim oczywiście wbita masterka, no przy takich wynikach, przy takiej grze <laughs> ja bym naprawdę się złapał za głowę, jakby tej masterki nie było. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć pomniejszych oznaczeń, złaty, złaty dziewięć trzy, ręka Boga, Brutal, Pojedynkowicz, ogień skuteczny oraz to jest chyba wojownik, z tego co pamiętam. Nie, to jest kuloodporny, o właśnie, kuloodporny. No i prawa strona ta najbardziej soczysta, Top Gun, duży kaliber, stalowa ściana i oczywiście tam da da da, medal pula, piękny medalik, który ja już mam, <laughs> Deathma dwa, ale do tego przejdziemy zaraz do, do Japońców. Będzie jedna bitwa, którą wam pokażę, na jakich czołgach właśnie najlepiej wbijać pulę. No, nowe, te, nowe e, japońskie ciężary, ale to już jest kwestia na inny odcinek. Tutaj gratulujemy Germanowi, pulek zdobyty, oczywiście troszeczkę wyczekane na koniec, ale tak się ten medal zdobywa. No, jeśli inni mają w dupie to, że macie możliwość zdobyć ten medal, to trzeba się sobie samemu go wywalczyć i nawet takimi, e, ta, takimi ruchami jak wyczekanie po prostu fragów. E, German tutaj grał, z tego co pokazuje mi e, powtórka, bez konta premium, ale ze, z bonusem razy trzy.
ten exp, dlatego tutaj mamy sześćdziesiąt sześć tysięcy pięćset sześćdziesiąt prawie tysięcy kredytów brutto i pięć tysięcy pięćset czterdzieści cztery expa na bonusie, właśnie tym bonusie razy trzy. Dzielimy to przez trzy, prosta matematyka, tysiąc osiemset czterdzieści osiem to jest czysty exp, jaki German zdobył za tą bitwę. Świetny, świetny wyniczek. dziesięć ubitych, ten piękny wynik, naprawdę ślicznie to wygląda. osiem tysięcy pięćset trzydzieści pięć to są obrażenia zadane przez tego, przez tego T D K. I proszę Państwa, nie wiem, czy, czy German robił misję dziesiątą na obiekta z T D ków, ale by spokojnie tą misyjkę zrobił. Jeszcze by miał zapas pięciuset obrażeń i pięciu fragów. Reszta drużyny po prostu przemilczę milczeniem. No, że medy zrobiły więcej niż T D, niż, niż H T ki, cóż, yy, to troszeczkę boli. U przeciwników oczywiście T trzydzieści jako, jako dziewiątotierowy T D K nastrzelała najwięcej cztery tysiące, reszta też jakoś się nie popisała. dziewięć medali zdobytych przez, przez Germana, bardzo fajny, bardzo fajnie to się wyróżnia na tle poszczególnych, poszczególnych graczy. Wystrzelił razy dwadzieścia jeden, z czego dwadzieścia trafiło cel i dziewiętnaście było penetracji, więc myślę, że jak najbardziej statystyka wystrzałów do trafień przyjemna. Jak mówiłem wcześniej, osiem i pół tysiąca obrażeń, z czego pięćset trzydzieści dwa z odległości więcej niż trzystu metrów. No tutaj jak, Jagdtiger jest typowym, typowym T D-kiem, który bardziej się lepiej czuje w zwarciu niż snajpiąc, chociaż to działko dwanaście i osiem centymetra też jest bardzo przyjemną, przyjemną armatą, jeśli chodzi o tak zwane snajpienie. dwadzieścia razy otrzymał trafienia, z tego tylko sześć go przebiło, to jest ważne, więc widzicie skąd już ta stalowa ściana. Odbił trzy tysiące obrażeń bez pięćdziesięciu, więc naprawdę mecz moim zdaniem marzenie. Fakt faktem był dziewiątką na ósemkach, ale to też trzeba wykorzystać i to właśnie German zrobił. Dwóch wyspotował, trzynaście uszkodził, dziesięć zniszczył, po asyście ponad prawie siedemset, więc nie ma tragedii. Jak na T D K, dystans przejechany dosyć spory, półtora kilometra ponad, prawie jeden i sześć. No jednak tam przejechał przez ten, przez ten środek, potem się wracał, więc troszeczkę musiał się nafatygować. Na czysto trzydzieści tysięcy trzysta dziewięć, mimo wszystko, mimo wystrzelenia dwudziestu jeden pocisków, German wyszedł na plus trzydzieści koła. German, dzięki za tą powtórkę, naprawdę świetna bitwa, w siedem minut zrobić pula, bardzo fajna sprawa. I Wam dziękuję za oglądanie, zapraszam do kolejnych bitew, które będą już trochę starsze, muszę, muszę trochę tych powtórek poka-, pokazać, ale to musiałem, że tak powiem, bez kolejki wcisnąć, bo była warta tego. Trzymajcie się ciepło, do usłyszenia, cześć!